Siema, siema, torii, czas na nowego vloga. Dzisiaj wraz z moją dziewczyną wybraliśmy się do pewnego youtubera, jakim jest Panda Gaming. Na pewno Pandę dobrze znacie i zrobimy wjazd na jego chatę. Będzie dużo fajnych rzeczy w tym vlogu, oglądajcie do końca, na pewno nie pożałujecie. Jak dobijecie powiedzmy 3000 łapek w górę pod tym odcinkiem, no to za jakiś czas pojedziemy do jakiegoś innego youtubera. Więc piszcie w komentarzu, do jakiego youtubera chcecie, żebyśmy pojechali, no i koniecznie lajkujcie, jeśli coś takiego chcecie. Standardowo tutaj szybciutko wyświetlam 10 losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcesz być pokazany w kolejnym filmiku, wystarczy, żebyś mnie subskrybował. Ja już nie przedłużam tego wstępu, zaczynamy vloga, bo będzie się działo wiele rzeczy i na początek pojechaliśmy do sklepu, żeby nie pójść do pandy z pustymi rękoma. Patrzcie, kto tu sobie idzie, widzowie. Normalnie ze sklepem idziemy, a to jakaś pszczółka. Fajna?
Bardzo.
Skoro wbijamy do pandy na chatę, no to trzeba coś kupić, widzowie, żeby nie wchodzić z pustymi rękami. Dlatego jestem w sklepie i zobaczymy, co tu ciekawego znajdziemy. Trzeba wziąć jakieś pićko, ale ja w międzyczasie znalazłem coś takiego. Przecież to jest idealne dla mnie. Ananasowe, widzowie, chyba to wezmę. A patrzcie, co ona tu robi. Podaj, podaj! A! Jezu święty. No dobra, wybaczam ci. <laughs> Jeszcze wstąpiliśmy szybko na rzeczy basenowe i mam do was teraz pytanko. Napiszcie w komentarzu, jakbyście byli, no powiedzmy takimi małymi dzieciaczkami, 3 latka, 4, co byście wybrali? Ym, czy tutaj takie coś, to są basenowe rzeczy, ty byś to wybrała?
Mhm.
To jest takie dla księżniczki chyba. Yy, patrz to, ja bym wziął chyba, hmm, no nie wiem, ale patrz jaka to jest palemka.
Tutaj, zobacz, księżniczka Arielka.
No nie wiem, wybierzcie widzowie wy.
Tori ogląda sobie jakieś rzeczy, bierzemy to i standardowo. Laskacza.
Jo, zobaczcie co my tu mamy. Polska. Właśnie za niedługo się zaczyna euro, więc dobrze by sobie było coś sprawić do kibicowania. Polska górą, moi drodzy. Ej, ale w takim kapeluszu dobrze się prezentuje, chyba sobie go wezmę. <laughs> Ja tu przymierzam kapelusze, a ta se leży, no widzicie, to jest ciężka praca youtubera, a ona co? Jeszcze szybko jesteśmy na zabawkach i mamy taką matę, na której można pisać, więc e, uwaga, robię tu autograf. Pyk. Ty, O, R, I, I. Tori, let's go.
Ej, patrzcie, co znalazłam, takie coś. I tutaj są ogólnie postacie z Disneya i bardzo bym chciała tą myszkę Miki tutaj, o jest.
Jaką, jaką? O, ej, niech widzowie napiszą, co wy byście najbardziej chcieli trafić. Ty polujesz na myszkę Miki?
Tak, albo na myszkę Mini.
Okej, oby ci się udało. Trzymamy kciuki. A opening będzie na jej kanale, na shorcie, więc wpadajcie do niej, zostawcie jej subika. Zastanówmy się, co mogą jeść pandy. Musimy coś kupić. No, bambusa, ale tu bambusa nie widzę nigdzie, więc może jakieś ciasteczka znajdziemy? Dobra, już wiem, co biorę, moi drodzy. To jest tak dobre, ja to zawsze lubię. To nie jest żadna reklama, ale zawsze sobie takie kupuję, w środku mają malinkę, więc je wezmę. Dobra, teraz musimy wybrać pićko, weź coś dorać. Jak myślisz?
No, zielonego.
Zielonego? A ja myślę, że tego.
Nie.
Zielonego?
No zielony jest lepszy.
A, a myślisz, że w ogóle pandy coś piją?
A nie wiem.
Dobra, no to weźmy takiego Liptonka, niech ci będzie. Ej, ziomeczki, mamy tutaj specjalne picie Spajka. Kaktusowy tymbark. Normalnie bym go wziął, no ale jak już mamy Liptonka, to nie będę tyle picia kupował. Mordeczki jest problem z chipsami, zobaczcie na jej minę, to już wszystko mówi. <laughs> Ona każe mi wziąć takie zwykłe paprykowe.
No, bierzmy te!
Nie, no zwykłe paprykowe nie będę ich brał.
Bierzmy te! Bierzemy.
Ja bym zaszalał z czymś ciekawszym.
A nie wiem. To, to zastrzelaj się sam.
Na przykład ziomeczki, tak szczerze, według mnie już lepiej kupić te, też paprykowe, jak już chcesz tak bardzo.
Ale te.
Ale te są lepsze.
A te są większe.
A te lepsze.
A te większe.
Nie no, skam, widzowie się muszę słuchać. No nie, nie, nie słucham się.
Nie, a ty...
Widzowie, nie ma.
Nie, nie, nie.
Trzeba stawiać na swoje, bierzemy je.
Trzeba stawiać na swoje, bierzemy je.
Skam. Mordeczki, jesteśmy teraz w Dealzie i nie uwierzycie, co znalazłem. Szukałem tego zawsze. Hiper do ładowania są już normalnie sprzedawane w Dealzach. Wow, Pringlesowe hiper. Kurde.
Możesz sobie kupić i się na hiper doładowywujesz.
E, Ale ciekawe jakie będzie, no jak to zjecie, to normalnie macie hiperdoładowanie. I patrz, jakie jest zielone, zbliż tu widzą. Nowe zielone hiperdoładowanie. Też może bym je przetestował.
I żółte.
Żółte też jest?
I czerwone.
Ty, ale się update'y szykują w Brawlu. A więc zakupki zrobione i tak oto lecimy na chatę do pandy. Normalnie wbijamy mu na chatę widzowie i oglądajcie do końca, bo mogę wam zdradzić, że będziemy z nim grali m.in. 1v1 w Brawlu. Będzie też kilka innych ciekawszych rzeczy, oglądajcie do końca. A więc widzowie, jesteśmy pod drzwiami do mieszkania pandy. E, No i co? Pukamy i wbijamy do jego pokoju, nie? Siemano panda, wcale nie ustawione, witamy.
Siemano, witam, witam.
Uszanowanko, witamy. E, No to co, panie panda, zaprezentuj nam twój gaming room. Jak to wygląda?
Co, co tutaj jest? No standardowe stanowisko, myślę, że dobrze znane tutaj wszystkim widzom.
Proszę bardzo. O!
Fifka jest.
iPadzik, patrz jaki duży w ogóle. My mamy dużo mniejsze, nie?
No.
Mocny. Fifka zaraz będzie grana z pandą meczyk. Obstawiajcie, kto wygra w komentarzu. <laughs> tak to wygląda. E, dobra, mm, tu nie będziemy wszystkich takich rzeczy pokazywać dokładnie, e, ale możesz pokazać, co mamy.
No tu nie ma co.
Co mamy do jedzonka. No, tutaj jest już potężnie akurat. E, Dzisiaj będziemy sobie galę oglądać i pokażemy wam jakieś inne jeszcze ciekawsze rzeczy. Więc widzowie, taki meczyk, PSG, Panda. E, Ja biorę AC Milan, zobaczymy.
Easy win, easy win.
No, z Pandą jeszcze widzowie nie przegrałem w FIFA, to się nie może zmienić. Musi tak zostać do końca, więc yy, kibicujcie.
Szybkie oro, czwarta minuta.
Nie no widzowie, co tu się stało? Chłop mi gola strzelił.
Co tu się dzieje?
Widzowie, patrzcie no.
Patrz, cyk, brameczka, no.
Na farcie jeszcze Mbappe w PSG, jak on już w Realu Madryt. Haker, dobra, zaraz, zaraz go dojdę.
Mówiłem, mówiłem człowieku, 2-0.
Mordeczki, to jest tragedia jakaś, ja nie wiem co tu się dzieje. Nie, nie patrzcie na to, bo...
Ale słabo.
Nie, ja nie dowierzam, 2-0 z Pandą przegrywać FIFA.
Stary, ale to jest dopiero 19 minuta, spokojnie.
Ja wiem, no. Widzowie, lecimy z Pandą 2-1, jeszcze jest walka.
Honorowa. Honor...
Proszę bardzo. Co prawda Panda mnie tu ciśnie cały czas, ale jakaś jedna akcja na farcie weszła.
Honorowa.
No, ja ci podałem, no chłopie, co to było?
Dobra, walczymy do końca. Let's go! Widzowie, wy już nie wierzyliście!
Kolego.
<laughs> Nie no, 2-2, trochę czasu jeszcze zostało, lecimy po trzeciego.
Dobra.
Ale skam widzowie, I pokaż im tego gola.
Tak to się robi, człowieku, pa, pa jakie dośrodkowanie.
Świecę walną na 5 metrów jakąś w górę i nikt do tego nie wyskoczył. No patrz jak to leciało!
Cyk, pa.
Jeszcze od poprzeczki jakoś.
Cyk, chłopie, Marquinhos.
Ale scam. Scam.
4, Mbappe. Mambeppe. Mekambe.
Ajajaj.
Let's go! 5! Dobra, koniec, koniec, koniec.
Kończymy, kończymy. Chcesz sobie pograć?
Nie, dziękuję.
Tak to się robi.
Jeszcze mamy drugą połowę dogrywki, widzowie, spokojnie.
No. Dwie brameczki odrobisz.
Milan gra do końca.
Nie, zderzyli się, zderzyli się.
Palił pewnie. Nie, dobra, mamy gola.
Nie, ale zderzyli się.
Widzowie, walka do końca, tak jak mówiłem.
Nie ma szans, nie ma szans.
5-4. Ale scam!
Puszcza tutaj, chłopie. Patrz, patrz.
Ale scam!
Let's go.
Ale mnie oskamowali.
6-4. Jest winek.
Zepsutego pada mi dali, nie?
No. Tak to się robi.
Nie.
Nie umiesz przegrywać.
Ale to jest skam straszny. Mordeczki trzeba coś zjeść oczywiście, proszę bardzo, panda tu zapewnia pizzę od Batmana.
No, mocna pizzeria.
Pizzeria u Batmana, zobaczymy, robimy zaraz testa, tylko <laughs> zobaczcie na, na wielkość tej pizzy.
To jest duża, to jest człowieku, patrz. Powinna być mała, tak szczerze.
No trochę przypał, ale no co, może są takie syte po prostu. Teraz kluczowy moment tego vloga, moi drodzy, pokaż.
Człowieku, to jest dominacja genetyczna, patrz.
No, miejmy nadzieję, że ten wynik nie będzie wyglądał jak nasze tablety w porównaniu. <laughs> Zobaczmy. Gramy na Piperki, 1v1 z pandą, trzymajcie kciuki.
A to jesteś słaby na parpe.
Yy, pokaż, pokaż, ja tutaj się teraz skupiam, zrób to dla widza. Pokażemy wam najciekawsze. Panda oryginalny, żeby nie było. Super Ej, Mastera masz, a to dziad jeden.
Ale nie w tym sezonie jeszcze.
A, to noob. Dobra, lecimy z...
Masz silvera.
<laughs> lecimy z pandą. O, o!
Patrz, Panda wygrał walkę, chłopie.
No właśnie, ty.
Weź, możesz się postarać.
Uwaga.
Musimy się skupić. Dobra, pa póki panda patrzy w telewizor, to spróbuję go porobić.
Jezu, może...
No, do rogu jest najgorsze. O nie!
No dawaj do rogu, do rogu, do rogu.
Ej, no jakoś mi na moim odcinku kiedyś lepiej szło.
No, no, no to...
Żyje? O, man!
O, co jest? Co jest?
O man!
Teraz tylko nie depnij.
Nie, ty, za duża stawka grana.
No i teraz wywaliło mi, nie mogę grać panda. <laughs> Nie, jak ja bym teraz widzowie wyłączył ten tablet i bym wyszedł stąd po prostu, to już byłbym zwycięzcą, wiecie o tym.
Boże, Tori noob! Tori noob, no.
No sorry widzowie, no. Ja już jestem spełniony, pandę zabiłem. Mogę iść spać. Ale uniki tu robi! Nie no, panda! Robi dobre tutaj uniki, musisz przyznać. O! Daj go! Patrzcie widzowie! Staram się mordeczki, ale ciężko.
Jezu, Jezu.
O nie, ale to będzie boleć.
Jest! Let's go.
Unik przecież zrobiłem, jakieś lagi są tu.
2-1, 2-1.
Tak, no masz lagi.
Nie, widzowie. To są lagi ewidentnie. Chodź tu. O, o, o! Jeszcze walczymy do...
Nie ma, aj, aj, aj.
Unik! Let's go! Chodź, chodź, panda. Nie, dobra, teraz ruszamy na niego. <laughs> Gramy. Masz jaki helikopter.
Aj, prawie jeszcze dobiłem. Kurde no.
No, nie co.
Let's go, jest zwycięstwo.
Gratulacje dla pandy. Wygrywa, no ciutkę lepszy jest, ale...
Ciutkę!
No to jako, że przed chwilą świetnie mi poszło, teraz dałem słabszym zagrać. <laughs> Zobaczcie.
Ale to jest niemiłe.
<laughs> Taki żarcik, no. To jest zawodniczka na B. Panda tutaj, proszę bardzo, ekranik jest gotowy. No i zobaczymy, jak wam będzie szło. Dobra, dam wam perspektywę pandy.
Dobra, patrz. Ci pokażę, ja, ja, ja ci pokażę po prostu jak się strzela, patrz.
Ona ma po prostu większy ekran, tak? Tutaj taktykę jakąś.
Czekasz.
Niech ona się wystrzela, tak?
Cyk, raz.
Okej, już siadło.
Drugi raz.
E, ale uniki robi, dobrze, dawaj! Ty, jakie uniki! Patrzcie to, widzowie.
Człowieku, to jest nokaucik.
Nie wyłączam kamery, dopóki panda nie zabije.
Dobra. To koniec.
Czyli już. Dobra, siemanko widzowie.
Zmiana zawodnika, proszę państwa.
No. E, No ulta mi tu użył widzowie, ja już go miałem, tylko ulta użył.
Ka.
Musiałem wspomóc kobietę, a będzie jeszcze gorszy wynik. Ty, bo on to przed czasem skończy. O! Ty, no już, już go miałem tam.
Aj, jak
Widziałeś pana, że... Ej, ile on ma HP?
Człowieku, to jest wszystko calculated.
O!
Aj, aj, aj.
O, o, no.
No.
Szacun.
Dobra, kolego.
Nie ma tragedii, widzowie. Jakieś honorowe tam kile wpadną czasem. Podejdzie do mnie albo do rogu mnie zepnie i już jest pop.
Dobra, nawet nie trzeba było ulta używać.
Nie, mam taką taktykę tutaj teraz.
Mhm.
Zobaczcie, widzowie.
Jaka tam taktyka? Co?
Nie zdążyłem nie zrobić, kurde, nawet mi tutaj czasu nie dałeś. Widzowie, my właśnie oglądaliśmy galę i tutaj niestety najmniej szczęśliwy człowiek.
Nie no, patrzcie to, wszystko na zielono. Ostatnia walka. Ostatnia. I to jeszcze AJ, AJ z Batmanem, nie?
Jedna walka mu nie siadła, nie? Tak minimalnie, bez kitu.
Nie.
My byliśmy pewni, że on to wygra, a sumka była fajna, byle tam jeść. 400 ziko prawie, nie?
No, ta, znaczy nie pokazuję, ale no coś koło 400 było.
No, unlucky. Bywa i tak.
Kurde, unlucky.
<laughs> Zostawcie łapkę dla pandy na pocieszenie.
Porażka, porażka.
I w sumie będziemy się już z wami żegnać, bo jest późny wieczorek, więc panda musi iść spać. <laughs> Na dobranockę. Em, Dzięki widzowie za vloga, mam nadzieję, że się podobało i do zobaczonka. Piona.